Siemano, siemano, witam was w dzisiejszym konkursie. Konkurs o fałdolce. O ile dokładnie fałdolcy, to zależy od was. Co trzeba zrobić, żeby wygrać, to już wam mówię. Zostawić łapkę, zostawić suba, wpisać kodzik w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie. No i oprócz tego, ile fałdolcy tak naprawdę jest do wygrania. To wszystko zależy od was, ze względu na to, że tyle ile osób wpisze kod w tym miesiącu, tyle fałdolcy wam rozdam. Obecnie jest to ponad 500. Jeśli przykładowo będzie 599, to rozdaję wam 600 fałdolcy. Natomiast może to być również 1500, no i wtedy rozdam wam 1500. Zobaczymy, ile fałdolcy będzie do wygrania i zobaczymy, ile to potrwa. W sensie potrwa to na pewno do końca miesiąca, bo wtedy jakby już koniec jest miesiąca, więc już nowy kod i tak dalej. Nieważne, w każdym bądź razie wpisujcie kodzik i wygrywajcie fałdolce. Obecnie macie 600 fałdolcy mniej więcej do wygrania, ale myślę, że do końca miesiąca będzie to 1300, 1400, coś takiego. Także wpisujcie kodzik, bierzcie udział i napiszcie biorę udział ze swoim nickiem z gry z Fortnite, z którym wspieracie mnie tym oto kodem. Życzę powodzenia i się z wami żegnam. Cześć!